Drugi sezon zabiera nas w rejony nieco mniej ograne w kinematografii prezentującej wikingów, bowiem w stronę Konstantynopola, gdzie na każdym kroku, za każdym rogiem mogą czaić się nieobliczalni Pieczyngowie, albo też w stronę Jomswikingów, do świata Jomswikingów, gdzie dochodzi do zderzenia po raz kolejny starej i nowej wiary. Ale nie tylko nasi bohaterowie przemieszczają się po mapie świata dalej i dalej w głąb lądu. Oni również przeżywają podróż w głąb siebie, co ujawnia ich nowe cechy. W pewnym momencie tego drugiego sezonu padają słowa łacińskiej sentencji „Szczęście sprzyja odważnym”. Nieoczywisty jest ten, który wypowiada te słowa, nieoczywista jest również sytuacja, ale wydaje mi się, że ta sentencja idealnie podsumowuje właśnie ten drugi sezon. Drugi sezon, który daje nam trochę więcej czasu, żebyśmy poznali tych bohaterów. W pierwszym sezonie nieco narzekałam właśnie na to, że bohaterowie gnają jak szaleni do przodu i do przodu. Akcja gna jak szalona. Tutaj również ten serial ogląda się nadal bardzo szybko, bardzo sprawnie, bardzo przyjemnie. Akcja nadal jest wartka, ale dostajemy ten niezbędny czas, żebyśmy poznali bohaterów i żeby te ich cechy rozbrzmiały i faktycznie rozbrzmiewają bardziej niż w pierwszym sezonie. Ja mam na imię Ola i dzisiaj będę opowiadać o drugim sezonie serialu Netflixa pod tytułem Wikingowie Walhalla. I Jeb Stewart, twórca tego serialu, powiedział w jednym z wywiadów, bodajże dla Decider albo Collider, niestety w tym momencie nie pamiętam, tutaj zaznaczę, co to była za strona. W każdym razie powiedział, że to jest serial drogi. Tak jak mamy filmy drogi, tak samo to jest serial drogi i ja jak najbardziej się z tym zgadzam, bo to nie jest droga tylko ta fizyczna po mapie świata, tylko też ta podróż inicjacyjna, podróż w głąb siebie wszystkich bohaterów, których już trochę poznaliśmy właśnie w tym pierwszym sezonie. I drugi sezon jest skonstruowany na podobnej bazie. Nadal te drogi bohaterów się rozchodzą, nadal mamy osobne wątki, które splatają się w jedną całość. Całość, która, tak jak wspominałam, jest trochę mniej ograna w tej wikińskiej kinematografii, bowiem dostajemy trochę na temat Jomswikingów, trochę na temat Pieczyngów, czyli półkoczowniczego narodu, który przybył z Azji Wschodniej. Będzie tutaj kącik historyczny, w którym trochę opowiem na ten temat, ale najpierw o samym serialu. I wydarzenia zakończyliśmy na przejęciu Kattegatu, co zmusiło nasze trio bohaterów do ucieczki. No i te wydarzenia toczą się trójtorowo, ale nie bynajmniej przez to, że każdy bohater ma swoją ścieżkę, Ale część wydarzeń rozgrywa się w Londynie i widziałam komentarze, że to jeden z najnudniejszych wątków, moim zdaniem jest takim przełamaniem tego, co tam się dzieje, bo mamy tam takie lodowate mury, mury, które mają uszy, pełno intryg, pełno spisków i podwójną moralność. Bardzo dobrze mi tutaj pasowało właśnie do reszty wątków, które jednak mimo wszystko naznaczone są wartką akcją. W każdym razie początkowo Freydis trzyma się z Haraldem Sigurdssonem, uciekli z Kattegatu, tylko że właśnie dochodzi do rozwidlenia w ich życiu, w ich ścieżkach życiowych, bowiem Freydis ma na barkach to brzemię, brzemię, które oznacza, że jest córą Uppsali, ostatnią córą Uppsali, czyli strażniczką starej wiary. Natomiast Harald Sigurdsson ma milion pomysłów na minutę, które prowadzą go w bardzo dziwne rejony i w bardzo dziwne okoliczności. Doprowadzają do bardzo dziwnych okoliczności, między innymi dochodzi tutaj do czegoś na kształt średniowiecznego Fight Clubu, z którego musi go wyciągać Leif. W każdym razie zmierzam do tego, że Freydis podąża w stronę Nowej Uppsali, Jomsborga, czyli ośrodka Jomswikingów. Być może chodzi tutaj nawet o tereny bliskie wyspie Wolin. Natomiast Harald Sigurdsson decyduje się udać do Jarosława Mądrego, ponieważ chciałby odzyskać tron, tron mu należny, ale do tego potrzebuje i sojuszników, i finansów, więc musi trochę pokombinować, żeby to osiągnąć. Drogi się rozjeżdżają. Leif podąża z Haraldem Sigurdssonem i niejednokrotnie ratuje mu skórę. Warto również zaznaczyć, że rola Leifa nie ogranicza się tylko do tego, żeby właśnie był u boku Haralda Sigurdssona, żeby ratował mu tę skórę, ale Leif prowadzi nadal batalię wewnętrzną w związku z tym, że był wychowany w tej starej wierze, ale ta nowa chrześcijaństwo się do niego coraz mocniej dobija, coraz mocniej zaciska krzyż w pięści. Ale bynajmniej nie wydaje się, żeby miał zostać gorliwym chrześcijaninem. Bardziej zwraca się ku otwartości umysłu, zwłaszcza dzięki jednej niesamowicie intrygującej postaci Mariam, która jest inspirowana realną postacią, o której opowiem szerzej również w kąciku historycznym. W każdym razie zmierzam do tego, że Leif dokonuje wielu nieoczywistych wyborów i właśnie on jest tym nieoczywistym bohaterem, który wypowiada tę łacińską sentencję i to w oryginale. No i tak jak już napomknęłam, wydarzenia równolegle toczą się na tronie angielskim, gdzie królowa Emma sprawuje władzę, miękką władzę, chociaż trudno powiedzieć, że to taka miękka władza, bowiem konia z rzędem temu, kto stwierdzi, kto tutaj ma tak naprawdę rację, bo podwójna moralność aż wylewa się tutaj z ekranu. Chodzi o konflikt z Godwinem, który ma swoje własne pobudki, a królowa Emma boi się o tron. Jeżeli chodzi o wątki Freydis i Haralda, to można trochę odnieść wrażenie, Że to jest przedłużenie tego, co zostało skonstruowane w pierwszym sezonie i jak najbardziej słusznie, ale tym razem dostajemy sporo, naprawdę sporo czasu, żeby poznać tych bohaterów, a oni, żeby poznali siebie i odkryli w sobie trochę inne cechy. Bowiem i jedno, i drugie kierowało się w życiu ideałami, które zdawały się być niewzruszone, ideałami nie do obalenia. A tu klops, bo okazuje się, że stara wiara wcale nie jest taką jednorodną wiarą i Freydis będzie musiała dokonać trudnych wyborów w świecie Jomswikingów. Jomswikingów, którzy nie prezentują wcale aż tak bardzo utopijnej wersji świata. No, przynajmniej na pierwszy rzut oka można było odnieść wrażenie, że to taka utopia dla starej wiary, że nowa Uppsala, ale jednak zdecydowanie niekoniecznie, bo wszystko jest podyktowane jomswikińskim zasadom. Między innymi kobiety nie mogą uczyć się walczyć, jeżeli nie przeszły inicjacji. Nikt poza kapłanką nie ma dostępu do świątyni. W Uppsali wyglądało to zupełnie inaczej. Każdy mógł się uczyć walczyć, każdy mógł wejść do świątyni i się pomodlić. Freydis się to nie podoba, a to, że Freydis ma taki otwarty umysł i wprowadza swoje zasady, nie podoba się trzonowi władzy jomswikińskiej, bo godzi to w ich ideały. Więc Freydis zauważa, że i ona musi iść na kompromisy i że przyjdzie jej zapłacić wysoką cenę za właśnie bronienie swoich ideałów i okaże się, czy było w ogóle warto. Z Haraldem to w ogóle jest bardzo fascynujący przypadek, bowiem to był człowiek, który miał wszystko i został praktycznie bez niczego. I teraz musi się nauczyć, że nie tylko ludzie muszą iść na kompromisy dla niego, muszą iść na ustępstwa, ale i on powinien iść na pewne ustępstwa. Oczywiście Harald Sigurdsson ma mnóstwo, milion pomysłów na minutę. Te pomysły pakują go w tarapaty i właśnie Leif musi go z nich wyciągać. Z jednej strony więc dostajemy pogłębienie tematów, które zostały już zarysowane w pierwszym sezonie i to jest bardzo dobre. Tematów, takie jak kryzysy, niepokoje, które szargają naszymi bohaterami. Bohaterami, którzy w przeciwieństwie do pierwszego sezonu wypływają na nieznane wody, dosłownie, i mają na to czas, dostają niezbędny czas, żeby to wszystko lepiej wybrzmiało. Dlatego wydaje mi się, że chociaż ten drugi sezon jest trochę wolniejszy, to ogląda się go lepiej pod względem tego, jak skonstruowana jest fabuła. Ten ciąg przyczynowo-skutkowy jest znacznie lepiej zaakcentowany między wydarzeniami. Można to mocniej poczuć i ten świat dookoła zdaje się być znacznie bardziej nieprzewidywalny i bardziej żyje, bardziej funkcjonuje i koegzystuje albo stoi w opozycji do naszych bohaterów. Moim zdaniem działa to znacznie lepiej właśnie niż w pierwszym sezonie i przede wszystkim najbardziej podoba mi się to, że bohaterowie faktycznie dostali ten niezbędny czas, żeby oni mogli rozwinąć te cechy, które nabywają po drodze fizycznej, i w czasie podróży w głąb siebie. Ale skupmy się właśnie na tej drodze fizycznej, bo ta droga jest nieprzewidywalna, pełna niespodzianek, pełna zaskoczeń. Jeżeli chodzi o Jomswikingów, to tutaj główny ciężar jest położony na zderzenie właśnie starej wiary z nową wiarą i samego rozłamu starej wiary. Jest to przedstawione w sposób fascynujący i właśnie niejednoznaczny, niejednorodny. Nie ma tutaj niczego, co jest czarno-białe. Decyzję Freydis również trudno określić właśnie tym mianem. Natomiast jeżeli chodzi o samą fizyczną podróż, to najwięcej dzieje się w wątku Leifa i Haralda Sigurdssona, bo tam pojawiają się Waregowie, czyli po prostu złodzieje i łupieżcy, którzy nie cofną się przed niczym, żeby zaatakować i żeby zdobyć jakiś łup, cenny łup. A że nasi bohaterowie mają cenny łup w postaci i niewolników, i futer, no to są łakomym kąskiem. Znacznie większym zagrożeniem wydaje się jednak, że są tutaj Pieczyngowie, przynajmniej tak są tutaj zarysowani, zaprezentowani. I Pieczyngowie prowadzą półkoczowniczy tryb życia. Przybyli tutaj z Azji Wschodniej i trochę napsuli krwi właśnie w tych rejonach. Na czele Pieczyngów stoi Han i wprowadzenie ich do tej historii, do drugiego sezonu serialu Wikingowie Walhalla było jak najbardziej naturalne, bowiem oni toczyli boje z Jarosławem Mądrym. Nawet Pieczyngowie byli w szeregach Bolesława Chrobrego, gdy wyprawił się na Kijów i zdobył ten Kijów na krótko, bo na krótko, ale mu się udało. No i właśnie Pieczyngowie mu w tym pomogli. Zresztą wojowali z Jarosławem Mądrym przez wiele, wiele lat. I właściwie ich formę należy określić jako sinusoidalną, bo raz im coś super wychodziło, potrafili napsuć sporo krwi właśnie Jarosławowi Mądremu, a później nawet cesarzowi Konstantynopola, a później zbierali sromotny łomot. Zresztą na Bizancjum napadli dwukrotnie. Najpierw cesarz musiał wspomóc się Kumanami, żeby odeprzeć atak, a później spróbowali jeszcze w okolicach 1120 roku i szło im niezwykle dobrze, dopóki gwardia wareska od właśnie Waregów nie przyszła na pomoc i nie wytłukła ich praktycznie do końca. I w ten sposób Pieczyngowie zostali wchłonięci przez inne kreujące się narodowości. Tutaj w związku z Pieczyngami pojawia się Kuria, czyli ten ślepy, który prowadzi ich właśnie w stronę Konstantynopola. I Kuria jest inspirowany postacią historyczną, znacznie poważniejszą, ważniejszą postacią historyczną niż został tutaj zaprezentowany, bowiem był Hanem. Hanem, który sprzymierzył się ze Światosławem I, czyli kniaziem Rusi Kijowskiej. Znaczy najpierw się sprzymierzył, a później on, jego żona i jego dzieci popijali różne trunki czy napoje z jego czaszki właśnie zrobionej na kształt kielicha, potężnego kielicha. I tutaj ten wątek jest wykorzystany. Właśnie jest wspomniane, że Han pije z czaszek poległych z jego ręki.
ale jest to trochę inaczej ujęte. Szkoda trochę, że ten Kuria właśnie nie został wykorzystany jako Han. Tutaj ta historia została przeinaczona, ale takich postaci oczywiście mogło być więcej, więc nie jest to jakieś wielkie nadużycie. Sam wątek Pieczyngów moim zdaniem jest bardzo dobrze zaprezentowany, ciekawy i prezentuje zmagania wikingów z trochę innej strony, z nie tak ogranym przez kinematografię wrogiem. Natomiast w rolę Jarosława Mądrego wciela się tutaj Marcin Dorociński. Nie jest to jakaś bardzo duża rola, ale znacząca, ważna i dobrze poprowadzona. Zresztą Dorociński wczuwa się w temat, jak zwykle zresztą, i wypowiada ważne słowa, do których odniosę się na koniec tego materiału. Nie tylko wątek Pieczyngów jest tutaj ciekawie poprowadzony. Pojawia się postać Mariam. Mariam, która uczy Leifa nawigacji, pokazuje, co to astrolabium i właśnie w ten sposób uzasadnione jest to, że Leif później potrafił korzystać z astrolabium. Oczywiście też jest to najprawdopodobniej naciągnięte historycznie, ale zmierzam do tego, że Mariam jest inspirowana postacią historyczną Mariam al-Astrulabi z Aleppo, która dostąpiła zaszczytu i była jedną z członkiń Domu Mądrości w Bagdadzie. Wpisała się w ten 150-letni nurt, gdy kobiety miały dostęp do nauki i ona była bardzo popularną uczoną, robiła właśnie astrolabia. Mariam to interesująca postać, intrygująca i ożywia ten świat. Natomiast w samym serialu wpisuje się w tę podróż inicjacyjną, którą przeżywa Leif, bowiem on jest bardzo otwarty, ma światły umysł i szybko chłonie wiedzę, którą będzie mógł później wykorzystać. No pomijając to, że Mariam zwyczajnie mu się podoba, ale jest zafascynowany tym wszystkim, zafascynowany innymi religiami, innymi światami, innymi językami, technologiami, wynalazkami. On to wszystko chłonie i aktor, który wciela się w rolę Leifa, bardzo dobrze to oddaje. No i na przeciwnym biegunie mamy królową Emmę. Królową Emmę, która rządzi za króla Kanuta Wielkiego i radzi sobie bardzo dobrze z tą nie tak bardzo miękką władzą, ale jest to uzasadnione w ten sposób, że wszyscy tam knują. Tam jest siatka intryg, ściany mają uszy, te lodowate mury zamczyska mają uszy i ona musi uważać na każdym kroku, żeby ktoś jej nie otruł, żeby ktoś jej nie zgładził. Tutaj mamy bardzo mocno na powierzchnię wyciągniętą podwójną moralność i tak jak wcześniej wspominałam, konia z rzędem temu, kto wskaże, kto tutaj ma słuszność, bo każdy ma swoje ukryte pobudki, szczególnie Godwin, który cierpi tutaj, potwornie cierpi, ale też ma całkiem sporo za uszami. No i właśnie ten lodowaty angielski wątek jest w kontraście do pełnej niebezpieczeństw podróży do Konstantynopola, czy właśnie zderzenia starej i nowej wiary w Jomsborgu, gdzie Freydis musi mierzyć się właśnie ze swoimi ideałami i trochę musi iść na ustępstwa, musi również zmierzyć się z konsekwencjami decyzji, które podejmuje. Niewątpliwie jednak drugi sezon serialu Wikingowie Walhalla idzie w nieco innym kierunku niż pierwszy. Nie powiem, czy lepszym, czy gorszym. Mi ten drugi sezon oglądało się trochę lepiej pod tym względem, Że ten ciąg przyczynowo-skutkowy jest mocniej zaakcentowany, że wszystko raczej jasno z siebie wynika. Twórcy nadal przeinaczają fakty historyczne. Ktoś tam ginie w innym punkcie, w innym mieście, nieco w innym roku, ale nie jest to aż tak bardzo narzucające się, nie wpływa tak mocno na odbiór tej historii, nawet jeżeli wie się co nieco właśnie o historii wikingów, Jomswikingów, czy Pieczyngów, czy w ogóle tego okresu historycznego. Wydaje mi się, że twórcy nabrali trochę więcej wyczucia, wyciągnęli te mityczne wnioski i drugi sezon ogląda się przez to nieco lepiej, ale dla mnie oba to naprawdę bardzo przyjemna rozrywka dzięki aktorom i dzięki zbudowaniu tego świata. Tylko właśnie tutaj akcja toczy się nieco wolniej, dzięki czemu dostajemy czas właśnie na to, żeby poznać tych bohaterów, także właśnie Jarosława Mądrego, który wypowiada znamienne słowa, tak samo znamienne jak szczęście sprzyja odważnym. To właśnie Jarosław Mądry w nieco albo nawet i bardzo prześmiewczym tonie wypowiada słowa: książę, handlarz niewolników, ślepy pieczyng, uczona dwóch oszustów i arystokrata. Wszyscy w łodzi na saniach. Co może pójść nie tak? No i idzie naprawdę bardzo, bardzo dużo nie tak i to jest to jak kwintesencja tej całej historii. Historii, która w tych słowach jest ujęta niczym baśń. Baśń, która nie powinna się wydarzyć, a jednak mogła i te zdarzenia z pewnością mogły się wydarzyć. I z tą myślą Was zostawiam serdecznie, zapraszam do sekcji komentarzy, podzielcie się swoją opinią na temat tej produkcji, na temat pierwszego, drugiego sezonu, czy Wam się podobał, czy trochę mniej, który bardziej. Jestem bardzo, bardzo ciekawa Waszych opinii i będzie mi niesamowicie miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie ten kanał. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.